Wysiedliśmy właśnie na wyspie Torcello, którą zamieszkuje na stałe 15 osób. Zobaczymy, jak ona wygląda. Na pewno jest najbardziej zielona z tych wszystkich wysp, jak już tak widać. Sprawdzimy tylko, o której mamy odloty, znaczy odpływy, żeby wiedzieć. Tutaj malutką łódeczką się przypływa. Z Burano to dosłownie jest, nie wiem, 5 minut.
Dwunastką.
Dwunastką, tak. Aha, bo tutaj dwunastka też przypływa. Nasze kochane nieloty czekają. Idziemy.
No i witam Was serdecznie po raz kolejny. Znajdujemy się teraz na wyspie Torcello.
Takim deptaczkiem przy kanale idzie się z portu do centrum. O wiele mniej ludzi. Można troszkę odetchnąć. Kierujemy się na mostek.
Bez barierek, czyli most bez barier. Można z niego spaść. Patrzcie, jak to fajnie tutaj też wygląda.
Całkiem inna wyspa od pozostałych.
W ogóle całkiem, to jest w ogóle zielono, co nie? Zupełnie inna wysepka. Tam chyba owoce granatu, co nie? Tak, owoce granatu.
No, tak jak widzicie, zupełnie inna wyspa. 14 osób tu zamieszkuje, tak? 15. 15 osób tu zamieszkuje. Także, no, jak na taką, no właśnie, jeszcze co najważniejsze, jak Beatka rzekła, słynie z plantacji karczochów.
Słynie z plantacji karczochów.
Jest tu kilka knajpek. Dzisiaj na pewno tu coś zjemy i pojedziemy, bo płyniemy już do siebie. Znaczy nie do siebie, tylko do Wenecji. No. Jedna odważna osoba, która weszła na tak zwany most bez
Nie zawalił się, można wchodzić.
Przetestowane, idziemy.
barier. Torcello, wyspa, która jest zamieszkana przez 15 osób. Słynie tu oprócz tego z plantacji karczochów. Generalnie na tą chwilę jest tu sporo knajpek, w których można sobie coś zjeść, pozwiedzać i wrócić do Wenecji bądź na Burano, Murano, w zależności kto jakie ma preferencje zwiedzania. O, i ruszyła tam łódeczka. Patrzcie, jakie te łódeczki mają, jak ja pamiętam pianina w szkole. Piękną politurę mają. Silniczek. A to na Zetce jest. No i tutaj właśnie gość płynie czymś bardzo podobnym. To już taka klasyka, patrzcie, jak to fajnie chodzi. Super sprawa. Tu widać jakieś remonty. Jestem ciekaw, jak wyglądają tynki w środku. Czy jest tam... No tych knajp rzeczywiście, no gdzie idę, to jest knajpa koło knajpy. Jak wygląda w środku ten budynek, czy ta wilgoć, czy to nie przychodzi do środka. To jest ciekawe dla mnie, to nie? Bo jednak tak widać mury podmoknięte. No i co? Jak już zasiądziemy gdzieś do jakiegoś jedzonka, to z pewnością wam to nagramy. Tu patrzcie sobie, knajpeczka, tu pani w kapeluszu.
I idziemy sobie dalej. No bo to jest taksi 51, to łódeczki taksi. No fajnie to wygląda. No knajpek jest tu w cholerę, co nie?
Tak, było, no.
No.
A będziemy na dzwonnicę?
No idziemy spróbujemy, jak już tu jesteśmy. To spróbujemy, może uda nam się wejść tam na górę. Zobaczymy. Fajnie by było. Także idziemy spróbować jeszcze wejść na tą dzwonnicę, a później będziemy coś szli zjeść. Także po raz kolejny mówię, do następnego. Piękny kościółek. Tak jak widać, jest brak możliwości nagrywania. Ja wam tylko taki delikatny skrót zrobię tego. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ślicznie. Sufit też drewniany, no pięknie. Dobrze, poszanujmy to, że jednak nie można. To się wycofajmy. O, Beatka vlogerka i Ryszard vloger. No i ślicznie to wygląda. Jest boczne wejście. Zobaczymy, czy tym bocznym wejściem będę mógł coś jeszcze wam wrzucić. O, tu jest jeszcze, chyba to się nazywa płaskorzeźba, jak się nie mylę. No pięknie to wygląda. O, tam kotek jest. No, tak jak widać tutaj pięknie to wygląda. Ciekawe, na co tu się czekało. Czy to tak było od zawsze? Tak wygląda, jakby to było.
To jest Bazylika Santa Maria Assunta di Torcello.
Ale ciekawe, czy tutaj był jakiś taki spocznik, czy tu przyjmowali ludzi z drogi, czy co? Ciekawe, co nie? Te rzeźby. No tu czarny kotek. Kici, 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 kici. Hej, zbuju. Kici, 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 kici. Kici, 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 kici. I winorośla. A któż to się tak wypina zgrabnie? Beatka.
Obiecał pomarańcz, pędzi granat.
Tak, obiecany był pomarańcz, ale może się dostanie. Opuszczony dom.
Ale stara się.
Cały pokuty.
Zasieka. Nie wiem, czy to jest nasza
Czy się uda? Oj nie, gałązki nie chcą iść do nas. Ale jednak.
Uwaga.
Sukces!
Obiecano.
No i co, moi drodzy, dotarliśmy do kolejnego punktu. Jesteśmy już w Wenecji. Dopłynęliśmy po prawie godzinie i 15 minutach. No i dotarliśmy do kolejnego punktu. Patrzcie, gdzie jesteśmy. I teraz w prawo czy w lewo? Oto jest pytanie. Idziemy. Idziemy z polecajki do pizzerii.